Cześć kochani, witam Was ponownie w mojej kuchni na kanale Smakowite Dania. Kolejną potrawą serwowaną w moim domu w czasie świąt jest śledź w śmietanie. Potrawa znana przez większość z Was, bardziej lubiana lub mniej, w moim domu zajadana ze smakiem.
Pourquoi ne donne-t-elle pas de nouvelles?
Zapraszam do oglądania filmiku.
A-t-elle besoin de quelques roubles?
Czerwoną cebulę drobno siekamy.
Est-elle bien heureuse au soleil?
Obrane ze skórki jabłko kroimy w drobną kostkę.
Ou a-t-elle comme moi les yeux troubles? Ma petite fille partie si loin,
A wymoczone w mleku lub wodzie z nadmiaru soli i odsączone śledzie kroimy w dzwonka.
écris-moi vite que tu vas bien. Je t'ai vu rétrécir à l'horizon, je t'ai même fait croire que t'avais raison.
Do miski wlewamy śmietanę, doprawiamy solą i cukrem i mieszamy. Śledzie wrzucamy do miski,
Pourquoi ne donne-t-elle pas de nouvelles? A-t-elle besoin de quelques roubles?
dodajemy posiekaną cebulę oraz jabłko. Wlewamy śmietanę i całość dokładnie mieszamy.
Est-elle bien heureuse au soleil? Ou a-t-elle comme moi les yeux troubles? Seras-tu près de nous pour Noël?
Tak przygotowane śledzie wkładamy do lodówki na pół godziny.
Je t'attends tourné vers le ciel.
Po więcej pysznych przepisów zapraszam na bloga smakowitedania.blogspot.com.
Je t'ai vu rétrécir à l'horizon, je t'ai même